Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Korzystając z okazji, że trochę wcześniej skończyłem pracę, postanowiłem wybrać się nad pewną rzekę w poszukiwaniu zimowych kleni. Będę miał może dwie godzinki łowienia, także czasu niewiele, ale pogoda całkiem fajna. Temperatura około, około zera, jest bardzo duża mgła. Ciekaw jestem, jak to wpłynie na ryby. Będę łowił na bardzo lekki zestaw w sumie. O, wędka, którą łowię, ma wyrzut jeden przecinek siedem grama. Na kołowrotku mam plecionkę zero zero cztery, przypon fluorokarbonowy czternastka. Także naprawdę lekko, ale to z racji na to, że będę łowił na małe przynęty, mikrogumki, jakieś małe jigi na czeburaszce. No i zobaczymy, czy jakieś, jakieś rybki uda się skusić do brania. Także zapraszam na film. Jak widzicie, jestem już nad wodą. Trochę się zgrzałem. Już długi spacer. Nowy odcinek rzeczki. Rzeka, rzeka znana, natomiast ten odcinek nikt. Na tym odcinku jestem pierwszy raz. No i zobaczymy. Topnieje śnieg, więc dość mętna woda. Dlatego postanowiłem e, założyć dość widoczną przynętę. Jest to białe, e, białe jochu. No i zobaczymy, jaki efekt to przyniesie. Miejscóweczka fajna, klenie lubią pod takimi gałęziami stać.
No niestety, już myślałem. Być może będę musiał zmienić na coś delikatniejszego, w sensie na jakąś lżejszą czeburaszkę. Woda jest dość płytka z tego co widzę. Nie spodziewałem się, wydaje się, że jest dość głęboko. No to jest właśnie kwestia tego, że jest mętna woda, dlatego nie widać, co się pod nią kryje. To oczywiście też może poskutkować tym, że będę zrywał sporo przynęt, no ale zobaczymy. Może, może los będzie łaskawy. No. Nie wiem jak tutaj dno. Jest miękko, niestety miękko. No, bardzo miękko nawet. No, spróbuję uratować przynętę. Udało się. Przy okazji wykonam rzut z wody. To jest całkiem ciekawe miejsce. Przy normalnej czystości wody pewnie łowiłbym z wody, a tutaj naprawdę niewiele widać, co się dzieje pod wodą. Strasznie mętna woda. Może dobrze by było przejść tutaj na drugą stronę. Chyba tak też zrobię. Wow.
Bo tam jest fajna, fajna miejscóweczka. Może z wody spróbuję obłowić. To jest chyba nie najgorszy pomysł. Przed chwilą jakieś małe rybki mi spod nogi uciekły. To jest całkiem dobry znak. Piękne miejsce. Po takiej płytkiej prostce na wyjściu spod tego drzewa jest, jest dołeczek. I jestem zaskoczony, że nic tutaj nie ma. Albo nie podoba się rybkom moja przynęta. W każdym razie, jakby nie było, jestem bardzo zaskoczony, że nic jeszcze, bo naprawdę spodziewałem się, że w pierwszych kilku rzutach uda się coś tutaj złowić. Dzisiaj mama nie byłaby ze mnie zadowolona, ponieważ jestem trochę przeziębiony i raczej powinienem siedzieć w domu. Na szczęście mama jest daleko i nie ma już wpływu na, na to, co robię. Tak, spróbujemy, spróbujemy na takiego małego jiga, którego wczoraj w sumie ukręciłem specjalnie na, na tę okazję. Na czeburaszce jednogramowej. Tak się prezentuje. Nie wiem, czy go dobrze widać. O. No zobaczmy.
No niestety, wygląda na to, że w tym miejscu ryb po prostu nie ma. Kolejne bankowe miejsce. I co, kolejne bez wyjścia. Śmiesznie, rzeka sprawia wrażenie zupełnie, zupełnie martwej. To w sumie akurat nawet nie jest specjalnie śmieszne. Jednak liczyłem na to, że e, dzień przed zmianą pogody zapowiadaną uda mi się coś złowić, ale coś wam nagrać fajnego. No ale cóż, i tak jest pięknie. Piękny rzut. Piękny rzut, piękne miejsca. A ryb jak nie było, tak nie ma. No to jest miejsce typu po prostu musi być tu kleń. Musi być kleń, a jest. Nie kleń. Zaczep niestety. Mimo że haczyk offsetowy, to nie zawsze się udaje.
Uratować. Szkoda. Zmieniłem przynętę na tamte. Przeszedłem na drugą stronę rzeki. I piękne miejsce. No i nadal, nadal nic. Momentami takie miejsca, żebym się... Oj, oj. Żebym się prędzej pstrąga niż klenia spodziewał. O ile w tej rzece pstrągi są. Jeszcze. Teoria mówi, że kiedyś były. Praktyka pokazuje, że raczej ich już nie ma. Ale ewidentnie płynie taka śniegowa woda, więc ona jest na bank bardzo zimna. A to też może niekorzystnie wpływać na ryby. Po prostu są nieaktywne. I co, ryzykujemy czy nie?
Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. No, w takim miejscu naprawdę powinny klenie stać. No i kończę na dziś. Jak widzieliście, robiłem wszystko, co mogłem, zmieniałem przynęty. Piękne miejsca obławiałem, ale e, nie miałem wyjścia żadnej ryby, także najprawdopodobniej o tej porze roku po prostu ona schodzi gdzieś e, niżej. Mm. No i tyle. Do następnego.